Cześć, wybrałem się dzisiaj na grzyby do lasu oddalonego o trzydzieści kilometrów od domu. Jest to bardzo duży las, więc mam nadzieję, że nazbieram dzisiaj dużo grzybów. Zostajcie ze mną. A tutaj w leśnej ciszy żyją sobie pszczółki. Jest tutaj dość dużo uli. Fajna sprawa. Po kilku minutach szukania jest pierwszy borowik. Ale jaki! Zobaczcie. Jeszcze tego tak pewnie nie widać, ale teraz zobaczycie, jaki wielki. Największy w sezonie jak na razie. Już się cieszę, że tutaj pojechałem. Może jeszcze tutaj grzybiarze nie chodzi, nie jeździli, nie chodzili. Bierzemy go. O! Twardo siedzi. Jest potwór duży. Jaki korzeń. To jest usiatkowany. I może jest szansa, że będzie zdrowy. Rewelacja. Aż ciężko go objąć w kadrze. <laughs> Ruszyłem dalej w poszukiwaniu pięknych grzybków i już są kolejne dwa borowiki usiatkowane. Zapowiada się jak na razie to grzybobranie bardzo dobrze. Ciekawe, jak będzie dalej. Z oddali wyglądały jak gałęzie, ale coś mi nie dało spokoju i podszedłem bliżej. I okazało się, że już są kolejne borowiki. I jeszcze tutaj jeden. I chyba tyle jak na razie. Zabieramy. Chyba jeszcze żadni grzybiarze nie jeździli do tego lasu. Bo jednak jakby nie było w czerwcu, aż tak dużo osób nie jeździ na grzyby. W większości właśnie wydaje się, że najwięcej grzybów rośnie na jesień.
I jeszcze tutaj dwa. O, ten jeden niestety obgryziony przez ślimaka. No ale może przynajmniej główka będzie zdrowa. I kolejne cztery lądują w wiaderku. Przy drzewie pod gałęziami wyrosły kolejne ładne borowiki. Ciężko się dostać do nich, ale mam. Tym razem mamy to borowiki szlachetne. Przez dłuższą chwilę już nic nie znalazłem i się zacząłem martwić, że jednak tak dobrze nie jest z tymi grzybami, ale w końcu trafił się następny. Trochę chyba zjedzony przez ślimaka, ale nie jest źle. Chyba jednak niepotrzebnie się martwiłem, że grzybów może być jednak mało, bo są kolejne piękne borowiki. Wartało tutaj przyjechać. Ale ten był mały. Patrzcie tutaj, co tutaj wyrosło. Proszę Państwa, kolejny gigant. Ciekawe, czy będzie zdrowy. Bierzemy. Wygląda całkiem nieźle. Myślę, że coś z niego będzie. Super. Wytropiłem kolejną piękną sztukę przy samym drzewie. Zobaczcie, jaki dorodny. Duży też. Wygląda na zdrowego. Bierzemy. W lesie już zrobiło się dość gorąco. Nie wiem, jak długo wytrzymam, jest po dziesiątej, a już cały jestem spocony. W porównaniu z innymi można powiedzieć, że to maluszek, ale wcale taki mały nie jest. I lecimy dalej. Coś tu dostrzegłem pod, pod małymi drzewkami. Chyba to będzie borowik. Trochę go słońce spaliło, ale myślę, że to borowik. No tak. Całkiem ładny borowik usiatkowany. Jest kolejny. Ten wyrósł w cieniu.
Ładnie się prezentuje, ale jak zrywałem go, to dostrzegłem kawałek dalej chyba jest jeszcze jeden. Gdzie ja go tu widziałem? O, jest. I to też chyba będzie borowik usiatkowany. Jak na razie dominują usiatkowane. Kolejne dwie sztuki do wiaderka, a w wiaderku już coraz więcej grzybków. Robi się ciężko. A jednak ktoś już tutaj był na grzybach. Zobaczcie. Ktoś tu skroił duże, dużego borowika. Robaczywego zapewne. Mam kolejne piękności. Zobaczcie, prezentuje się wybornie. Bierzemy go. Bardzo ładny, okrąglutki. Ale tu z boku jeszcze rośnie drugi, mniejszy. I można tak patrzeć i podziwiać. Ale czas leci, więc bierzemy go i lecimy dalej. Dobrze się ukrywają pod ściółką i mchem, prawie ich nie widać, tylko kawałek kapelusza wystaje. Zobaczmy, co tam mamy w środku. Jest piękny borowik. I to całkiem spory. I tutaj mamy jeszcze drugiego. Też dość duży. A w wiaderku już dość sporo. Niestety woda trochę miejsca zajmuje. Kolejny piękny, duży borowik. Zobaczmy może na żywo, jak z jego zdrowotnością.
Hmm. Troszkę dziurek jest niestety, ale może kapelusz będzie przynajmniej zdrowy. Ale chyba tu jeszcze dalej rośnie jeden mniejszy. Tak, już zjedzony dość dobrze przez ślimaka, ale twardy. O, jeszcze tutaj jest jeden trzeci. Schował się pod gałęziami. Ciężko go będzie wydobyć. Niestety korzeń jakiś jest już rozwalony, ale wygląda na zdrowego. Super. Tylu grzybków to naprawdę się dzisiaj nie spodziewałem. Rewelacja. Proszę Państwa, to może być trafienie sezonu. Patrzcie na to. Dwie piękne tutaj sztuki rosną. Zobaczcie, jaki ładny kapelusz. Coś pięknego. I tutaj jeszcze jeden trzeci. Szok. Kto by się spodziewał. Zaczynamy od największego. Korzeń dość miękki i chyba z korzenia nic nie będzie, ale kapelusz może się uratuje. Więc nie jest źle. Z tym mniejszym może będzie lepiej, chociaż miękki jest też niestety korzeń. Pewnie będzie robaczywy. I trzecia sztuka. I podobnie. Korzeń miękki, główka nie najgorsza. Heh. Coś wspaniałego. Emocje już trochę opadły po ostatnim trafieniu, ale są już kolejne borowiki. Tym razem usiatkowane. Raz. I tutaj mamy jeszcze dwa mniejsze. Niestety dość zjedzone przez ślimaka.
Trzy sztuki. Ale tutaj jeszcze gdzieś chyba rósł jeden. Tak jest. Ten większy, twardy. Może będzie przynajmniej zdrowy. I jeszcze widzę dwa chyba. Dwa ładne bliźniaki. Wyrosły przy gałęzi. Super. A zobaczcie, co tu się dzieje w wiaderku. Pełniutkie, już wyciągnąłem wodę. Dobrze, mam jeszcze w rezerwie siatkę. Kolejny piękny borowiczek. Miałem gdzieś takie myśli, że może być dobrze dzisiaj. No ale że aż będzie aż tak dobrze, to, to w życiu bym się nie spodziewał. I kolejna sztuka w gałązkach. Dokładnie w tym samym miejscu w listopadzie znalazłem jednego bardzo dużego, potężnego borowika. I historia się powtarza. Dokładnie w tym samym miejscu. Dwa potężne bliźniaki. Rewelacja. Będzie problem je wyciągnąć, bo tu dość dużo mrówek jest. Zobaczymy. Spróbuję tak. Może, o, udało się. Patrzcie. Niesamowite. Teraz mniejsze, ale również urocze borowiki. Z oddali wypatrzyłem chyba grzyba. Schodzę w dół zobaczyć, czy to jest rzeczywiście grzyb. Tak, i to piękny borowik. No, piękny jak piękny, trochę zjedzony, ale sztuka jest. Jeszcze się tutaj rozejrzę, może coś się jeszcze trafi. Zdobyłem szczyt górki po morderczej wspinaczce z takim oto balastem, więc nie było łatwo. Po drodze spotkałem trochę borowików ceglastoporych, ale już nawet ich nie brałem, bo wystarczy mi na dzisiaj.
Myślę, że to by było za dużo, gdybym zbierał jeszcze ceglastoporę. Nie doszedł chyba z tym do domu. <laughs> Ale tutaj mam jeszcze ładne, małe borowiki. Jeden i drugi. I zobaczymy, co jeszcze będzie na szczycie wzgórza. Wysiłek podczas wyjścia na górę zostaje wynagrodzony. Tutaj mamy takiego jednego dużego borowika. Bardzo obgryziony. Stary, chyba go już nie będę brał. Wystarczy mi tych dużych chyba. Chyba że będzie jeszcze jakiś piękny. I tutaj mamy jeszcze. Tutaj się rozsypał jeden większy, objedzony przez ślimaki, a tutaj jeszcze jest dość ładny, więc tego biorę. Kończę na dzisiaj. Umordowałem się mocno w lesie, ale było warto. Proszę Państwa, pełne wiadro borowików. Coś pięknego i jeszcze trochę w siatce. Rewelacyjne grzybobranie. Nie spodziewałem się takiej ilości grzybów z uwagi na to, że już jest dość sucho. Ale jednak las mnie zaskoczył. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba, dajcie lajka. Do następnego razu. Cześć!